Witamy Wiktora Paluchowskiego ze Spektrum Sportu z Legionowa. Wiktor, gratulacje wygranego meczu z Maćkiem Szczepanikiem z Legii. Powiedz, jak ci się grało w tym meczu?
Dzień dobry, grało mi się naprawdę dobrze z Maćkiem. Dzień dobry, grało mi się naprawdę dobrze z Maćkiem.
Okay, powiedz mi, wygrałeś ten mecz, było trzy jeden. E, przegrałeś drugiego seta, tak? Pierwszego.
Pierwszego.
Dlaczego?
Popełniałem dużo błędów i nie wiedziałem jeszcze, jak grać. To był taki set wprowadzający.
Okay. Później jakie dostałeś instrukcje od, od trenera?
Mm, trener... Nie było trenera akurat, yy, coachował mnie kolega i powiedział mi, żebym po prostu grał mu długość, tak? Żebym go rozciągał, bo widział, że szybko się męczy.
No właśnie myślę, że to jest jednak taki mały kłopot Maćka Szczepanika, że brakuje mu trochę fizyczności i próbuje, próbuje atakować zamiast trochę pograć, no ale jak brakuje siły, to, to człowiek kończy na pewno. I myślę, że tym też wygrałeś, nie? Tym, tym że byłeś bardziej em, skoncentrowany na, na strukturze wymiany. No i, i zwycięstwo, czyli, a później w, ostat-, w tym ostatnim secie widzę, że zdominowałeś, było jedenaście dwa, tak? Jak myślisz, co się stało?
No, Maciek stracił już wiarę i przestał po prostu grać, zaczął kończyć. I wszystko wchodziło w blachę.
Jasne. Wiktor, powiedz mi, na co dzień trenujesz w Spektrum Sportu, kto jest twoim trenerem? Opowiedz o twoich treningach, później trochę o szkole, ale to później.
No to trenuję trzy razy w tygodniu. Poniedziałek, wtorek i czwartek. Moim trenerem jest Paulina Krzywicka i Jakub Jaworski.
Pozdrawiamy Jakuba Jaworskiego i Paulinę. Paulina to jest, Jakuba nie ma. Powiedz mi, czy przygotowujesz się motorycznie jakoś, kondycyjnie?
Tak, w poniedziałki mam godzinę motoryki i w czwartki godzinę. I w domu jeszcze tak w sobotę lub w niedzielę sobie zrobię jakieś treningi.
Jasne. Twoje największe sukcesy do tej pory, squashowe?
To podium w kategorii do lat trzynastu rok temu na Mistrzostwach Polski. Trzecie. No. No to ogółem te podium, tak jak wygrałem pierwszy raz ze Zdrojewskim w Gdańsku.
Kiedy to było, przypomnij.
Z pół roku temu, nie pamiętam dokładnie.
Powiedz mi, czy ty jeździsz po turniejach europejskich?
Tak.
Mm, Byliśmy w Czechach na Polish Junior Open teraz i na, w Niemczech.
Masz plany jeździć na turnieje europejskie? Jak tam twoja, twój team szkoleniowy na to się zapatr- zapatruje? Bo wiem, że zaczynacie wyjeżdżać na te europejskie turnieje.
No to teraz mamy plan, żeby pojechać na Łotwę, ale nie wiemy, jak się to skończy, bo mało osób się zapisało. A tak to, to jakoś organizujemy te wyjazdy.
Super. Wiktor, bardzo Ci dziękuję. Życzę Ci powodzenia. Z kim grasz następny mecz, wiesz już?
Nie, nie wiem.
Okej. Życzymy Ci powodzenia i dziękuję za chwilę. Możesz kogoś pozdrowić przy okazji, podziękować może ludziom.
No to Karola i całą swoją drużynę, bo Karol mnie coachował.
Dziękuję Ci bardzo.